Cześć moi drodzy, z tej strony Rzeszowski PKS-iarz. Dzisiaj nagrywam takiego Tomana NL263, 2001 rocznik. W PKS-ie też już chwileczkę jeździ. Gdzie wcześniej jeździ, to ja niestety nie pamiętam. A czym się różni ten man od pozostałych manów w PKS-ie? Po pierwsze, z tyłu dłuższa tablica informacyjna. No i widać tutaj rurę wydechową. Tak to w manach w PKS-ie przynajmniej nie widać tak rury wydechowej. A tutaj widać i to perfekcyjnie. Więc weźmiemy tutaj ładnie, opiszemy 12-metrowy.
Zapraszam na
W sumie to pulpitem zbytnio się nie różni od NL313, ale coś pomożemy, tak?
Osłowa zamieszania podkreślono zebrania polityków PiS. Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński utrzymują, że są posłami i zamierzają wziąć udział w dzisiejszym posiedzeniu.
W sensie coś opiszemy. Tutaj od ustawiania kierownicy.
Marszałek Sejmu Szymon Hołownia podkreśla, że Kamiński i Wąsik będą mogli wchodzić do Sejmu, ale nie będą mogli głosować.
Tutaj nie pamiętam szczerze mówiąc jaki przycisk. Od ogrzewania również hamulec ręczny.
Nie będziemy w żaden sposób, nie ma ku temu żadnego powodu, szykanować panów byłych posłów.
Szyberdachy tutaj są. Tutaj te dwa przyciski, przód, tył.
Straż Marszałkowska wie, że nie powinni znajdować się na sali obrad i zakładam, że na tej sali się nie znajdą.
Światło w środku. Jak widzicie, tam coś powinno się świecić i się świeci.
Na posiedzeniu o 10:00 Jacek Sasin przed komisją śledczą wskazuje na Mateusza Morawieckiego, były szef Ministerstwa Aktywów Państwowych zeznał przed komisją śledczą do spraw wyborów kopertowych, że drukiem kart zajmowała się Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych, co z kolei opierało się na decyzji ówczesnego premiera Morawieckiego.
Tutaj pulpit kierowcy, światła awaryjne, wyłączanie ASR. Tutaj jest najprawdopodobniej podnoszenie pojazdu. Jak wiadomo, tutaj manetka od kierunkowskazów oraz wycieraczek. Drzwi pierwsze, drzwi drugie.
Pan premier podjął taką decyzję, żeby te wybory mogły się odbyć w terminie, który obowiązywał.
Tutaj światła awaryjne, to tak jak w Iveco, jak się to włączy, drzwi są otwarte, to wtedy awaryjne chodzą.
Mówił Sasin, który stwierdził też, że nie ma żadnego nadzoru nad Polską Wytwórnią Papierów Wartościowych i Pocztą Polską, które miały przeprowadzić wybory w 2020 roku.
Tutaj najprawdopodobniej blokada ogólnie połówek drzwi z tyłu.
Kolejne województwa szykują się do ferii, a wśród nich nie brakuje oszustów, którzy próbują wynajmować domy, pokoje czy apartamenty, które nie istnieją.
Podnoszenie pojazdu, opuszczanie pojazdu, blokada połówki drzwi, zresztą wam zaraz zaprezentuję. Cyk.
Dlatego zanim wpłacimy pieniądze, to jeszcze dokładnie sprawdzamy.
I tutaj jest tylko i wyłącznie prawej połówki drzwi blokada, ale jeszcze raz sobie zablokujemy.
Wystarczy zadzwonić czy to do urzędu gminy danego miasta, czy też do lokalnego stowarzyszenia organizacji turystycznej i wtedy dokładnie sprawdzić, czy ten obiekt istnieje i również sprawdzać komentarze.
Tutaj hamulec przystankowy. No i tutaj zmiana na pulpicie.
Mówi Daniel Rusak-Skrynicki, organizacji turystycznej.
Różne błędy wyświetla.
Szczególnie powinniśmy uważać na zbyt atrakcyjne oferty.
To, co ma wyświetlać, to wyświetla, <laughs> tak, że tak powiem. Paliwa, jak widać, pełno. Oleje, temperatura silnika. Tutaj jak widać oleje, temperatura silnika i się zmieniło z powrotem na te.
Jako wolny przywrócony do kadry skoczek został odsłonięty od dnia w czasie konkursu w Wiśle, kiedy w jednym z wywiadów skrytykował trenerów kadry B. Teraz zawodnik znalazł się w kadrze na zawody Pucharu Kontynentalnego w Willingen.
Hamulce, paliwo, oleje, no i z powrotem w środek.
Pierwsza kadra w ten weekend będzie za to gościć w Austrii, gdzie na skoczni Kulm zobaczymy naszych lokalnych mistrzów w Liverpool zagra w finale Pucharu Ligi.
Prędkościomierz. No i tak jak mówiłem, jeszcze w paru manach, z tego co widziałem,
W rewanżowym meczu półfinału The Reds zadebiutowali z Fulham 1-1.
był tutaj przycisk od retarderka, że jak się bierze
W pierwszym spotkaniu wygrali 2-1 i zapewniają sobie
Włącza hamulec, wtedy retarderek działa. Ale tutaj no niestety tego przycisku nie ma. 12-metrowy maniek. Tutaj jak widać przy drzwiach nie ma przycisku stop, jest po drugiej stronie. To działający. No i cóż, że tak powiem, dziękuję Wam najserdeczniej i miłego dnia życzę. Hejka!